No to zobaczmy jeszcze teraz, jak ten set nam się potoczy. Czy teraz już Huybrechts go zgarnie do siebie, czy Wright troszkę nam emocje wydłuży. A na razie generalnie te środki nie najlepsze po obu stronach. Chyba tutaj potrzeba Raymonda van Barnevelda, żeby pokazać chłopakom, jak rzucać środek. A Kim Huybrechts mówi dziękuję bardzo, wygrywa tego lega zejściem ze 100 punktów. No i pierwszego seta wygrał 3-0 Wright, drugi w drugą stronę w tym samym stosunku dla Belga.
No i całe szczęście, bo może to spowoduje, że Wright nam się trochę obudzi na scenie, bo dostał tutaj w tym secie po prostu łomot i nie ma co ukrywać, Wright był znacznie słabszy od Huybrechtsa w tej drugiej partii i miejmy nadzieję, że chwila przerwy, czyżby zmiana lotek, bo tam coś pogrzebał. Tak, już białe piórko, tak jest.
Tak jest.
Jedziemy z tym, jedziemy z tym standardowy Peter Wright, jak co roku, jak go tutaj nie lubić. Druga przerwa, wracamy za chwilę.